Cześć, to Michał.
Cześć, to Rafał.
Dzisiejszy odcinek podcastu Lekki Stan, oddech, mindset, medytacja skupi się na tym, czy jest coś takiego jak porażka, co możemy traktować jako porażkę i czy zawsze porażkę można zamienić w sukces. Postawimy parę pytań, będziemy się kręcić dookoła tego tematu i mamy nadzieję na ciekawe wnioski. A gościem jest właśnie Rafał, trener personalny i kulturysta.
Dużo powiedziane, bo teraz samo to, co jest, no mam coś takiego jak kulturystyka zawodowa przede wszystkim. Tylko że nie każdy zawodnik to zawodowiec, więc choć kiedyś w ogóle tak abstrahując od tematu odcinka, to padło takie fajne pytanie, czy kulturystą może się uważać tylko ten, który wystartował w zawodach, czy jeżeli ktoś nigdy nie wystartował w zawodach, ale żyje jak kulturysta, to też jest kulturystą. Jeszcze ja sam nie wiem. Ja myślę, że tak, ponieważ cała ta branża i cała ta dyscyplina, że tak powiem, choć to też jest bardzo nieostre pojęcie, że jest to dyscyplina sportowa, polega na tym inaczej. Ja myślę, że uprawiałem też różne inne sporty. I wydaje mi się, że piłkarzem jest się raczej na boisku, bo tam jest ten wynik, tak? No ale można też na pewno powiedzieć, że jest się piłkarzem na treningu, tylko no w domu chyba mniej, tak? No a już kulturystą musisz być cały czas, no bo wpływ na to, jak dobrym zawodnikiem, czy jak ukształtowane ciało masz, będzie miało żywienie, twoje podejście, dyscyplina, posiłki w odpowiednich porach i tak dalej, i tak dalej, czyli no, zresztą no, kiedyś mistrz swego czasu Philip Heath ze Stanów powiedział, który był ogólnie, miał nawet ksywę The Gift, czyli talent, dar, tak? Uprawiał dużo różnych dyscyplin sportowych, gdzieś nawet krąży filmik, jak on w jakichś tam uniwersyteckich mistrzostwach w koszykówkę gra, mając tam naście lat, to mówił, że jest to najtrudniejsze, czego kiedykolwiek czym się pałał, czyli właśnie kulturystyka, no bo tutaj jesteś cały czas, że tak powiem, w gazie i wszystko, co robisz, ma wpływ na twój później wygląd i choć właśnie to, że to wszystko jest dla wyglądu, jest dla mnie trochę, mnie osobiście trochę to odrzuca od kulturystyki, tak na dłuższą.
Tu jest pytanie, czy to jest dla wyglądu, czy to jest właśnie styl życia, który skutkuje takim wyglądem? Jaka jest rola porażek w tym?
Kurczę, to dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie, ale myślę, że nie da się odpowiedzieć jednoznacznie. I teraz, no, wygląd, inaczej, wygląd jest namacalnym i takim no niepodważalnym wyznacznikiem tego, że jest się dobrym w tym, co się robi, tak? Pomimo tego, o czym niektórzy mogą od razu pomyśleć, że to jest tylko wyping. Że to jest doping wyłącznie, że jest to wyłącznie zasługą dopingu i kto więcej w siebie przyjmie różnych substancji, tym będzie większy, bo to nieprawda. Niestety, gdyby tak było, to mielibyśmy samych mistrzów świata, a jednak tak nie wygląda, a na siłowni raczej większość niż mniejszość, szczególnie mężczyzn, jednak stosuje albo przynajmniej ma jakąś historię z dopingiem, co jest trochę niewygodną prawdą. I czy jest efektem? Myślę, że tak, ale to jedno się z drugim popycha dość mocno, czyli jak zaczynamy ćwiczyć, mamy jakieś pierwsze efekty, to jest to wynik na pewno jakiejś tam zajawki, jakiejś tam ciekawości, ale później, żeby popychać to, no to trzeba już, to musi wniknąć głębiej w nasz styl życia, w nasz mindset, w sposób żywienia, w sposób prowadzenia się, pewnych rezygnacji z jednych rzeczy, innych, mówię tutaj na przykład o innych jakichś tam używkach, alkoholu, jakichś takich rekreacyjnych używkach, a z drugiej strony no, trzeba też zacząć, i często o tym mówię, że trzeba robić dużo rzeczy, których nigdy, gdyby nie ten cel, to nigdy człowiek na to prawdopodobnie świadomie w pierwszej chwili by się nie zdecydował, tak? I jest to na pewno forma, no niestety trzeba powiedzieć, że pewnej obsesji, przynajmniej na pewnym etapie. Więc tutaj też warto to zaznaczyć. A jakie znaczenie mają porażki? Trzeba na pewno powiedzieć sobie jasno, że tutaj porażek będzie mnóstwo, bo tutaj
Może zacznijmy od tego, czym jest porażka w takim wypadku. Czy to jest nietrzymanie diety, czy pominięcie jakiegoś setu?
Tak sobie myślę i myślę, że nie wiem, czy się zgodzisz, no ale według mnie o tym, czy coś jest porażką, to można... To nie jest tylko kwestia jakiejś przegranej, tak? Tylko porażką jest moment, w którym na przykład runie nam pogląd na coś, nasze działania runą i, że tak powiem, no rzucimy to w cholerę. Na przykład robimy, nie wiem, redukcję tkanki tłuszczowej. Wierzymy, że trzeba nie jeść po 18, no ale robimy to jakiś czas, efektów nie ma. No to rzucamy to w cholerę, jedziemy na pizzę i mamy to gdzieś. I stwierdzamy, że już więcej nie będę tego robić. Czy to można nazwać porażką? Myślę, że w pewnym sensie tak. Czyli ja bym powiedział, troszkę się, mówię, nie da się tego zero-jedynkowo i czarno-biało nazwać, ale porażką by był moment, w którym się po prostu poddajemy. I mamy przynajmniej jakiś czas, gdzie nie szukamy dalszych rozwiązań. Więc właśnie nie szukamy dalszych rozwiązań. Więc jeżeli szukamy dalszych rozwiązań, to też już trudno nazwać to porażką.
Niemniej jednak na pewno ja bym tu wspomniał ogólnie o rozczarowaniach. Czyli właśnie, no tu może być to, czyli dobra, to ja nie będę jeść słodyczy i schudnę, bo tak napisali w internecie, tak? A jeżeli to nie zadziała, no to będzie rozczarowanie. Aha, nie zadziałało. No i teraz są dwie opcje, albo, bo mówię, obrażamy się i robimy z tego porażkę, dokładamy do tego energii, albo szukamy rozwiązania i patrzymy, co nie zadziałało. I więc myślę, że tutaj tych rozczarowań bądź porażek może być wiele po drodze, bo może być właśnie to też inaczej, też zależy od podejścia. Ja po grubo ponad 10 latach w tym, z jednej strony podchodzę do tego luźniej, a z drugiej strony właśnie sztywniej. I teraz do czego zmierzam? Ja się na przykład nie przejmę tym, jak nie zrobię jednej serii, czy nawet jedno ćwiczenie pominę, ale przejmę się tym, ale przejmę się na przykład tym, że przez tydzień czy dwa, nie wiem, w sumie się nie zdarzyło, nie będę w stanie trenować. To tym już, bo to już by, bo tu już występuje pewna tendencja, tak?
Tutaj mówisz bardziej o takiej rezygnacji, tak? I właśnie zaniechaniu czegoś. A kwestia błędów. Czy każdy błąd jest porażką? No, to myślę raczej nie, ale to rozróżnić. Jak ty to widzisz?
Myślę, że najważniejsze jest tutaj załapanie takiego, jak to się ładnie mówi, mindsetu i pewnego przekonania, i to nie tylko w kwestii siłowni, ale ogólnie w życiu, że można z tego wyciągnąć wnioski. Ewentualnie, jak to kiedyś powiedział mi znajomy, albo wygrywasz, albo się uczysz. Czyli to jest kwestia tego, jak my do tego podejdziemy. Więc tutaj no, każdy musiałby albo, no nie wiem, z pomocą nawet może terapeuty, coacha i tak dalej, przewartościować sobie, co to jest. Co to jest porażka i kiedy, czy inaczej, na przykład jeżeli ktoś się odchudza przez 12 tygodni, zrzucił, nie wiem, 10 kilo i poszedł na wesele, czy tam na urodziny i się naładował się pod korek, to jeżeli on się po tym poddaje i porzuca to, co zrobił, no to można to powiedzieć, że to porażka. Ale jeżeli ktoś stwierdza, dobra, teraz tu mi nie wyszło, no ale to przez kolejne dni, nie wiem, ograniczę kalorie i zrobię więcej kroków, pobiegam czy coś i po prostu, no że tak powiem, nadrobię to, co ten wyskok swój, no to w tym momencie jest to błąd. Popełniłem błąd, zjadłem więcej niż potrzebowałem, no to teraz w ramach tego, żeby wrócić do homeostazy, równowagi, jakieś tam muszę zrobić więcej i odpowiedzialnie się na to godzę. Tak?
No mówię, też można było wejść w specyfikę tego w ogóle, jak to wygląda w samym procesie redukcji, czy tam budowania masy mięśniowej, bo też nie jest to takie proste. Niemniej jednak myślę, że no i tak błędem jest to, jeżeli robimy coś, co nam nie służy któryś już raz. Czyli któryś tam już raz, nie wiem, wchodzimy na dietę i w momencie, kiedy pojawia się nam, zaczyna nam się pojawiać kratka na brzuchu, no to nam się włącza jakieś przekonanie, że już dalej się nie da i zaczynamy się objadać. Na przykład, bo też takie przykłady, z takimi przykładami gdzieś tam miałem doświadczenie. No i tutaj trzeba by było, no trochę z hipnozą na przykład można popracować nad przekonaniami.
Może to nie zawsze to przekonanie, wiesz, czasami dochodzimy do momentu, że nie mamy odpowiedniej wiedzy, narzędzi, nie potrafimy dobrać sobie planu treningowego albo mamy źle ustawione cele treningowe i wtedy trener personalny jak najbardziej wchodzi w grę, tak?
No tutaj tak, tutaj to doświadczenie też. Zresztą ostatnio słyszałem takie fajne zdanie, że dobrego trenera można poznać po jego historii. Czyli przede wszystkim jak długo trenuje, jak dużo właśnie osiągnął, jakie postępy zrobił i tak dalej, i tak dalej. I tu zwykle już ten człowiek będzie w stanie nam sporo wiedzy przekazać i tu myślę, że można się też zgodzić, choć i tak praca z ludźmi dopiero uważam, tak naprawdę weryfikuje, bo tam to już wtedy ten warsztat robi się taki najbardziej obszerny, najbardziej wszechstronny i ten wachlarz różnych rozwiązań jest większy. No ale wracając jakby do tematu, to myślę, że to jest kwestia tego nastawienia. Nastawienia i teraz jak w ogóle to nastawienie ukształtować? No na pewno trzeba ponosić porażki, popełniać dużo błędów i wyciągać wnioski i się nie wiem, nie bać się popełniać błędów.
Tutaj podkreślę to, co powiedziałeś, popełniać dużo błędów i się ich nie bać, tak?
Tak.
Parafrazując delikatnie. Spotkałem się nieraz z takim stwierdzeniem, że ludzie, którzy odnieśli sukces w różnych dziedzinach życia, nie tylko w sporcie, ale też w biznesie czy w relacjach, popełnili po prostu więcej błędów i wyciągnęli lepsze lekcje.
Zdecydowanie. Myślę, że no, albo popełnili tych błędów już, tak jak kiedyś ktoś powiedział, że ludzie się zmienili, zmieniają się z dwóch powodów. Albo wycierpieli już tyle, że nie mają wyjścia, albo widzieli tyle, że mają wybór, tak? Czyli też można powiedzieć, że wycierpieli. Więc tutaj naprawdę kwestia podejścia, mindsetu i nastawienia według mnie jest kluczowa. Zauważyłem też, że mnóstwo ludzi próbuje sobie tak nieświadomie szacować, czyli na przykład, a co jeśli będę mniej jeść mniej przez 10 tygodni?
Nie wiem. Nie mam pojęcia, nie umiem odpowiedzieć rzeczowo. Ale teraz mam czasami wrażenie, jak tak gdzieś tam rozmawiam z klientami czy coś, to za tym pytaniem, za takim pytaniem, tego typu pytaniem kryje się coś takiego w stylu, bo ja chcę, żebyś mi powiedział, czy mi się opłaca starać. Powiedz mi, czy się opłaca starać przez kolejne 10 tygodni.
A później sobie odpuszczę.
A później sobie odpuszczę. Na przykład, tak? To tak jak ostatnio gdzieś tam w jakimś poście na chyba Instagramie też napisałem, że przechodzenie na dietę z datą ważności daje nam efekt tylko jakoś tam terminowo, tak? Bo jeżeli nie idzie za tym zmiana nawyków, no to nie zadziała. Więc teraz jeśli może też w kwestii samej, powiedzmy, kulturystyki, no trzeba tutaj być wybitnie upartym, uważam, bardzo, bo to jest na pewno takie zajęcie, mówię, nie mogę nazwać tego sportem, jest to dla mnie duże, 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 duże nadużycie, że no inaczej. Można mieć świetne predyspozycje, dojść do, oczywiście nie bez ciężkiej pracy, a dojść do świetnych wyników 2, 3, 4, 5 lat. Nawet wiem, że są zawodnicy, którzy zawodowcami zostali mniej niż 5 lat. To naprawdę są kosmiczne wyniki. Ale każdy inny, jak to powiedział też mi kiedyś jeden z moich, powiedzmy, trenerów, z którym pracowałem, że jeżeli nie jesteś tak predysponowany, no to zostaje ci pracować przez 10, 15, 20 lat i gdzieś w końcu tych mięśni zbudujesz, tą sylwetkę zrobisz, no tylko będzie się ona różniła, nie wiem, kształtami i tak dalej, ale też często tacy ludzie są lepszymi, uważam, trenerami, no bo znowu popełnili więcej błędów, są przygotowani na więcej, więc nawet tym z ogromnymi predyspozycjami są w stanie zaproponować więcej rozwiązań, dojść do celu jakby w sposób bardziej przystępny, mniejszym nakładem sił to akurat może nie do końca. Niemniej jednak w ogóle uważam, że kulturystyka jest też bardzo fajna pod względem tego, z czego kto jest ulepiony, że tak powiem, bo tutaj się nie startuje dla medali. Tu się nie startuje, a jeżeli ktoś spróbuje, to się bardzo szybko do takich ludzi odcedza, że tak powiem, to całe zajęcie, to cała branża odsiewa, bo tu się pracuje dla tej drogi. Ja na przykład za najbardziej wartościowy czas uważam same przygotowania do zawodów, a nie same zawody. Jest to fajne, są emocje do tego takie wtedy, ale to już takie bardziej, bym powiedział, właśnie powiedział sportowe, takie atmosfera właśnie, zresztą byłeś ze mną na zawodach, takie bardziej zawodów, tak, rywalizacji tu już owszem, ale ile trzeba zrobić, żeby się w ogóle znaleźć na tej scenie, tak?
Tak, tak.
Ale już patrząc na to na przykład na zdjęciach, ktoś mówi, o tutaj niedocięty, tutaj tych mięśni na pewno nie ćwiczył i tak dalej. A to jest takie, pokazuje brak wyobraźni, bo każdy, kto w ogóle wychodzi na takich zawodach, ja już nie mówię tutaj o tych, którzy sobie wychodzili dla jaj, bo tacy się zdarzyli, że wyszedł sobie chłop z ulicy, tylko o tych, którzy faktycznie poświęcili trochę energii, to jest bardzo dużo pracy i każdy zasługuje na szacunek.
Trochę tak już podsumowując i idąc do brzegu, zmierzając do brzegu, jeżeli mówimy o porażkach, to niekoniecznie one są błędami. To taka pierwsza rzecz. Nie każdy błąd jest porażką.
Dokładnie.
Ilość błędów czasami świadczy o tym, o doświadczeniu danej osoby.
I wyciągniętych wniosków.
I wyciągniętych wniosków. No można popełnić w kółko ten sam błąd, tak jak mówiłeś, że zbliżamy się do tej kratki na brzuchu i wtedy coś się odpala i już sobie popuszczamy, odpuszczamy, tak?
Tak, a kolejna sprawa, co jeszcze chciałbym, co chciałbym jeszcze powiedzieć, że trochę może nie łatwiej, ale inaczej się przychodzi raz już utartą ścieżką. Czyli jeżeli raz na przykład ktoś zrobi formę, to robienie formy znowu będzie inaczej. W ogóle to też jest ciekawe, że na przykład każde przygotowania do zawodów są inne, nie ma jednego schematu. Bo można w jednym roku, nie wiem, zjechać z kaloriami do jakiejś horrendalnie niskich ilości i mieć problem z dopaleniem tej tkanki tłuszczowej, a innym razem można tych kalorii być dosłownie 2 razy więcej. Naprawdę widziało się takie przykłady i tu już bardziej też predyspozycje gdzieś tam genetyczne wchodzą, ale żadne, to jakby sens jest taki, że żadne przygotowania nie są takie same i nie ma jednego jakiegoś schematu, który zadziała. Niemniej jednak, jeżeli już raz się na przykład zrobi taką formę na zawody, to każdą kolejną z jakiegoś powodu, mimo tego, że to nie kosztuje, i to jest ciekawe, nie kosztuje to często mniej pracy, nawet więcej, ale nie jest takie trudne. Jakiś tak, ja mam takie osobiście wrażenie.
Ale to jest też ten element, który mówiłeś trochę wcześniej, że nie robi się tak dla medali. I tutaj nie wybrzmiało to tak dosadnie, ale trzeba czerpać satysfakcję i radość tej drogi, którą się obrało. I to nam daje taką możliwość do przekuwania tych błędów na lekcje. Tak ja to zrozumiałem.
Tak, zdecydowanie. Na przykład, no, na moim przykładzie, ja startowałem, zdaje się, to było już chyba 2021 chyba, po pandemii. No i tam byłem, pamiętam, Zdobyłem medal na pucharze, to były Mistrzostwa Polski albo Puchar Polski. No i byłem mega zadowolony jakby z tego miejsca, że podium i tak dalej. I teraz w tamtym roku no już były te miejsca wyższe, ale i tak ważniejsze dla mnie niż miejsca było to, że ja wyszedłem dużo lepszy. I nawet gdybym miał być tam, nie wiem, czwarty, piąty, to wydaje mi się, że to by mi wystarczyło. I więc do czego zmierzam? To jest też taki, kulturystyka jest o tyle też taka, no, pod tym względem ciekawa i niewdzięczna jednocześnie, że dużo zależy od obsady. Jeżeli czasami wychodząc w kategorii, powiedzmy, gdzie są mocni zawodnicy, to inaczej jest zająć trzecie miejsce, a inaczej jest zająć pierwsze miejsce, gdzie wychodzą nie tak mocni zawodnicy. I tutaj jakby nie mówię stricte na przykładzie swoim, tylko tak jak na przykład sobie gdzieś tam okazjonalnie, ponieważ śledzę branżę tą kulturystyki na przykład zawodowej, tak? Mówię, jakby ja nie żyję tym tak w 100%, co też ten świat, co też jakby mówię o moich wynikach, no jakby ja nie poświęciłem się nigdy temu w 100%, nie czułem takiej potrzeby, co może mi ktoś powiedzieć, że po co to robić, skoro się nie poświęcić. No, to może chyba rozmowa na inny odcinek, ale to na przykład zawodowcy czasem mówią, że wygrał chłop zawody, na kolejnych wyszedł w lepszej formie, zajął piąte miejsce, ale widać, że on jest zadowolony. Więc tutaj i to jest to, o czym powiedziałem, że to jest fajne dlatego, że nie robi się właśnie tego tak dla medali. Oczywiście, no medal super, fajnie, zwycięstwo, no, puchar, coś tam, zostanie mistrzem, no ekstra, no to naprawdę nieporównywalne do niczego. Ale i tak właśnie, bo to jest ta droga, zobaczenie, że moja praca się opłaciła, wyglądam lepiej, wiem więcej, umiem bardziej, chociaż to w pracy zawodowej też akurat fajnie działa, czyli jeśli do mnie przychodzi ktoś na przykład na treningi, kto ma ten i ten problem, a ja takich ludzi miałem już 10, no to jest inaczej pomóc temu 11 niż pierwszemu. Na tej zasadzie to też daje dużo satysfakcji, nie? Więc ponosić dużo błędów, popełnić dużo błędów, nie obawiać się ich, a wydaje mi się, że przez... I to fajnie się kółko zamyka. Jeżeli będziemy wyciągać wnioski z błędów, to nie będziemy się bać ich popełniać, bo zwykle i tak przykujemy to na coś większego, na jakąś naukę, nie? I tak bym...
Tak jeszcze na koniec rzucę takie zdanie, że czasami chodzi o to, żeby być coraz lepszym i mieć coraz lepsze sposoby, ale popełniać coraz mniej błędów.
Tak, tak. I to też można w pewnym sensie nazwać sukcesem, szczególnie na przykład w branży tejże właśnie fitness, nazwijmy to, no bo można być na przykład lepszym trenerem dzięki temu. Bo to też czasami zauważyłem, że jest i to akurat mi się podoba, jest taka fajna droga, że Wielu zawodników, którzy nie mieli właśnie wybitnych predyspozycji, którzy właśnie przez co musieli więcej metod poznać, więcej metod wypróbować i tak dalej. I może sami nie zostali wybitnymi zawodnikami, ale zostali świetnymi trenerami na przykład. I tak pewnie się wielu z nich się spełnia, choć no to już trzeba pogadać z kimś, kto ma większe doświadczenie. Z takim, ja mówię te kulturystyce zawodniczej, nie? Niekoniecznie też zawodowej, bo i tak wszystko sprowadza się, uważam, do tego, że wszystko. Większość chodzi o naszą własną satysfakcję, tak?
I tym zakończymy. Na koniec takie pytanie do ciebie, do takich słuchaczy, droga słuchaczko. Czy ty boisz się popełniać błędy? Czy bardziej nastawisz się na tym, że musisz odnosić same sukcesy? Czy boisz się tych błędów? To może z tym zostaniemy. I czy masz satysfakcję z drogi, którą idziesz?
Tak jest. Czekamy na odpowiedzi w komentarzach.
Albo w wiadomościach.
Albo wiadomościach.
Dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia już jutro. To podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Dzisiaj Michał
i Rafał.
Trzymaj się. Cześć.
Cześć.